In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata, prowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Tobie, Panie, oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Proszę, usiądźcie. Idziemy, moi drodzy, dwudziestą czwartą konferencję na temat przygotowania do ślubu czystości. Kolejne orędzie, bo ja już jak dochodziły mi te orędzia, no to nie ukrywam, że podgrzewałem was. Takie czy nie inne hasła rzucałem, <clears throat> więc były różne komentarze. Do mnie to nie mówić, bo się mnie boicie, ale pani Agusi tam powiedzą tam, nie do uniesienia, tego się nie uda. Tak, no to Pan Jezus znowu troszkę w rurę przygrzeje niektórym teraz i dlatego wyjaśniam, żeby, <clears throat> żeby wiedzieć, przed jaką bitwą stoimy. Przypominam, powiedz księdzu, aby to poważnie potraktował, więc dajemy z siebie wszystko.
By to słowo było wylane przepięknie na was, wy abyście pękli, no i dwudziestego siódmego tysiąc. To jest takie minimum, jakie stawiam Panu Bogu, a jak on chce poszaleć, to niech dwa tysiące przyśle, ale ja stawiam mu to wam, bo to na dziesięciolecie pracy z wami tysiąc szaleńców idzie w ogień za Bogiem. Bo ślub czystości dzieci, to tego, co Bóg pokazuje, no to jest, idziemy w ogień. Nas już nic nie powstrzyma. Pisz, moje dziecko, orędzia, które wam podyktowałem, mają służyć naszej więzi. Bóg rozpisywał się, jaka to jest ogromna więź, jak to jest, jaki dla niego to jest dla niego największy dar, jaki może mu człowiek przynieść. Charakterystyczną rzeczą dla ścieżki Bożej jest konieczność wspinania się. A jak wspinanie, no to dzieci, trudności, stromizny, bagaże, czasami czekany, liny, spanie na, na półce skalnej, przetrzymanie ulewy, przeżycie burzy. Więc to Bóg nasz jest przekochany i On to mówi jasno. Charakterystyczną rzeczą dla ścieżki Bożej jest konieczność wspinania się. Pamiętajcie, Bóg jest nieskończonością. Ta wspinaczka się nie skończy. Coraz to piękniejsze pejzaże, piękniejsze widoki dzieci. To znaczy, że będę was prowadził coraz wyżej. Sto procent. Pojawi się między wami Józef z Kupefurtu, który będzie się unosił. Bo to dzieci to są już szalone drogi. Bóg ma tak ambitny plan. Będę was prowadził coraz wyżej, a to oznacza, że będziecie musieli coraz bardziej pokonywać siebie i coraz bardziej upadabniać się do mnie. Ja już zrozumiałem i doceniłem tę łaskę wybraństwa, bo Bóg mówi, moich wybranych uczniów prowadzę zawsze na szczyt. Do świętości. Nie jest to droga dla letnich, ale tylko i wyłącznie dla gorących sercem. Każ komuś po jedenastu dniach pielgrzymowania, jechania siedemnaście godzin non-stop iść jeszcze robić w kamieniach. Dziesięciu takich znalazłem.
To już muszą być wyjątkowo gorące serca. I takich szaleńców Pan Bóg potrzebuje. Nie, że powie, dzieci teraz robicie czy nie, nie. U Boga nie ma. U Boga jest cały czas oranie. Odpoczywać będziemy dopiero w niebie. Nie jest to droga, powtarzam, dla letnich, ale i tylko wyłącznie dla gorących sercem. Szukam przyjaciół wśród oddanych mi dusz. Przyjaciel to ten, który nie ustaje w połowie drogi. Nie da się na stękanie. Wiecie, jak ja mam sobie stękanie w C. Tam idziesz, siadasz, w publikacji stękaj. Tu nie ma. Dzieci, dziesięć lat Bóg nas przygotowywał do tego zdarzenia. Po jakich drogach prowadził? Ile było różnych inicjacji. Jak natchnął panią Agnieszkę w grocie Matki Bożej. Bo najgorzej zrobić jest optykę książki czy legitymacji. Dzieci, jaki wizual. Dzisiaj mnie się gwiazda pytała, co jest lepsze, szabla czy miecz? Dziecko tylko szczerb, miecz szczerbiec, bo szabla to, to każdy ułamek miał. Szczerbiec to był tylko wyjątkowo na ramię króla kładziony. Wybranego. To, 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 to nie byle kto, to, to szablą cię dotykać, to, to. Mogę się zachować jak Chodkiewicz pod Kirchholmem, kiedy mu mówili, że tam jest tylu ludzi, nie wiemy ilu ich jest. On mówi, spokojnie, wszystkich za szablą policzymy. Szukam przyjaciół wśród oddanych mi dusz. Przyjaciel ten, kto nie ustaje w połowie drogi. Moich prawdziwych przyjaciół pragnę obdarzyć wieloma łaskami, wśród których jest, których największą jest wierność. Ja patrzę, pięćdziesiąt dziewięć, no to dzieci, jeszcze te kilka lat czy kilkanaście nie wytrzyma. Już wytrzymałem dziesięć. Nie mogę nic przeciwko mojemu Bogu Królowi powiedzieć, bo dzieci perfekcyjnie dba o nas, o mnie. To, co mieliśmy na pielgrzymce. Przecież to się nie da z taką grupą wejść byle kiedy, gdziekolwiek. Dzieci wszystko przygotowane. Żadnych przeszkód. Jak odchodziliśmy na bok, to nas zapraszali za chwilę, że już się skończyło. Określali. To, to jest, Bóg jest fenomenalny. Choć jestem z natury wierny wobec dusz, które zaprzysięgną mi wierność, jestem wodzem i obrońcą. Nic nam nie zrobią. To znaczy, że sam prowadzę oddane mi dusze I sam ich bronię. Jeżeli więc pragniesz mojej obrony i szczególnej miłości, okaż mi wierność, wypowiadając wojnę samemu sobie i światu w tym wszystkim, co sprzeciwia się cnocie czystości. Bóg nas do tego przygotowywał. Dziś mówi bardzo mocno, wypowiadając wojnę samemu sobie i, i światu w tym wszystkim, co sprzeciwia się czystości. Parę dni przed pozbieram te wszystkie główne myśli, o co chodzi w tym sprzeciwieniu się naszym światu, co się u niego sprzeciwia w, w, w cnocie czystości. W tej walce żądam odwagi, męstwa, do stanięcia przeciwko ogromowi przytłaczającego was zła. Dzieci jesteście reliktem. Taką mniejszością, że się wami nikt nie zajmuje, się śmieją z was. Bo jak się rozejdziemy te kilka tydzieni po świecie, to jest kropla w morzu, kapujecie. A jednak Bóg mówi, że zwycięży wami. Mówi prawdę, mówi bardzo konkretnie, musimy stanąć przeciwko ogromowi przytłaczającego nas zła. Teraz rozumiecie, dlaczego Bóg wymyślił, odbijamy Europę pielgrzymki. No bo jak nas jedzie stu siedemdziesięciu, no to my się czujemy przez parę dni bardzo raźno. Wiecie? Tam nie ma żadnego lęku. Czy coś, nie, nie, wchodźmy się. Ja wam to mówię, ja wam mówię, oni się tylko boją. W Neapolu podjechał z tyłu za grupą policjant. Pyta się jednego, a ten mu mówi, że pielgrzymi ręce złożył. Kiwnął głową, obrazek wziął i pojechał. <laughs> Dzieci, przy ojcu Ruotoldo księdzu stoimy, policja, no czego się, ustawiam się w szeregu. Nasz rycerz wykonuje piękny gest, pan Artur, rozmawia z nimi. Za chwilę oni kończą stanie, podjeżdżają, zatrzymują się przy nim, otwierają szybkę, wyciągają rękę. No dzieci, czego, czego się bać? Jak niesiemy pokój, czego się ich bać?
Oczywiście diabeł nie będzie wytrzymywał. Kiedy staliśmy przy ambasadzie do głosowania, wyszczyrzona kobieta, ta z typowego świata, chodzi i drze się. Wiem, wiem, będziecie na PiS głosować. Dzieci, no to, takie, takie drobnostki wam przekazuję co jakiś czas, jaka jest reakcja. Nasza żytelka Elusia była z Niemiec, co na nią darł się Niemiec, który w ogóle nie zna. Ja on zatrzymał się. Wiem, wiem, kim jesteście. Polkami. Wy wiecie, że piekło jest. I darł się godzinę. Ale ja podaję moją prawicę tym, którzy zdecydują się pójść za mną. Dzieci, a jak już Bóg podaje prawicę, to ci nie wypuści. W niedzielę Bóg, panie Ryśku, cię tak chyci, że nie wypuści cię, rozumiesz? Zachwyca mnie wierność, bo sam jestem wierny do krwi, mówi Pan. Wierność jest cechą boską. Dusza, która ją umiłuje, umiłuje mnie i upodobni się do Boga. Za wierność płacę hojnością dużo więcej niż się wam wydaje. Za taką waszą ofiarę sto procent Pan Bóg wybuduje seminarium i da ofiarodawcę. Ja jestem tak przespokojny. Przygotowuję z, wa- z wami, tak jak dzisiaj byłem tylko z grup, tą grupką, takie niuanse plenerowe, że jak będziemy tam przechodzili, to żeby to żyło. Bo część będzie budowlana, ogrodzona, rozumiecie, no, ale, ale resztę będzie żyło, <laughs> kapujecie? Robimy drogi, robimy murki, to po to, bo to później w pewnym momencie będzie dzień otwarty, będzie nawet można tam samochodem podjechać, kulawy podjedzie. By to zobaczyć, jak to wygląda. Dużo więcej, niż wam się wydaje, mógł daje. Nie żądam od was ofiary ponad siły, ani umartwień wyniszczających ciało. Mówię wam, śpijcie, jedzcie i odpoczywajcie. Dba o nas Pan Bóg. Dał radę, jak mamy, ile mamy spać, siedem osiem godzin. Jak mamy pościć. Rano trzeba zjeść dwie kromki chleba i ciepłą szklankę wody. Mówi, odpoczywajcie. Mnie poustawiał, każdy mieszkaniec pustelni musi mieć jeden dzień wolnego, urzędowego.
Trzeba urlop i to wszystko. Choć dobrze wiemy, na czym to polega życie pustelniane, nie? To na zatarcie, no ale ile możemy, jakoś to ustawiamy. To idzie. Kto może, niech pości. Kto potrafi, niech się umartwia. Wszyscy niech pracują. Życie, żyjcie normalnie i bądźcie zwyczajni, a jednak zachowując w swoim sercu nieugiętość wobec zła i wobec grzechu. To jest nieprawdopodobne. Bóg tworzy nowe plemię, tworzy nowy zakon. Wraz z tym ślubem wierności staniecie się członkami zakonu rycerskiego Króla. Ci, co nie są rycerzami, a przystąpią, no to będą, to nie, nie będą, jak nie jest rycerzem, to nie będzie rozumieć o zakonie. No ale Bóg jego ofiarę przyjmie, on idzie z nami. Będę za chwilę w ogłoszeniach wyjaśniał. Umartwienia i posty są sposobami na wyćwiczenie i w umiejętności odmawiania sobie. To jest bardzo logiczne. Umartwienie, nie oglądam filmu. Umar, nie posłucham, nie posłucham e, muzyki. Nie wejdę na, dzisiaj na stronę internetową. To wszystko służy umiejętności odmawiania sobie. Żeby Państwo wiedzieli, umartwienia i posty nie są celem w sobie. Że to jest wszystko. Nie, to jest tylko środek. To ofiary, które służą miłości. To droga, a nie cel. Bo Bóg nam chce dać dużo więcej. Żeby ktoś sobie nie ubzdurał, że jak pości, udaje się mu, że już wszystko osiągnął. To jest tylko droga, a nie cel. Celem jest wierność, która dla mnie jest dowodem miłości. Moi drodzy, kiedy w Rzymie debatują, jak roztrwonić Kościół, jak zlikwidować celibat, jak święcić chłopów żonatych, Bóg rozpoczyna kontrofensywę nieprawdopodobną. Woła do świeckich, wy mi pomóżcie. Wy zawstydźcie kapłanów, dla których pojęcie czystości, tu nie myślę celibatu, jest mrzonką z Jowisza.
Bo Bóg nas nauczył rozróżniać dziewictwo, a czystość. No dzieci, ale gdzie nie ma czystości, to i tam i dziewictwa, i celibatu nie ma. To z czego to wypłynie? Z leżenia na plaży z gołymi? Oglądania brzydkich filmów? Włażenia do czterech namiotów, o których nam Bóg zakazał? Nie może mówić mi o miłości ten, kto nie jest wierny, bo nie wie, o czym mówi. Moi drodzy, cnota czystości, z tego wynika wierność, jest papierem lakmusowym katolicyzmu. Dopiero wierność czyni mnie czułym na każde słowo duszy. Będziecie mieli otwarte wrota serca Zbawiciela. Będzie niesłychanie wrażliwy na wasze prośby, błagania. Wierność jest miłością wypowiadaną czynem. Słowa miłości nie poparte czynem, jakim jest tu wierność, są bardziej bolesne i mniej prawdziwe. Stąd Bóg miał odwagę do nas mówić, śpiewacie mi chwała, Panie, alleluja. Bóg się pyta komu? To jest tylko zadawanie rany. Mówcie więc do mnie, mówi Pan, najpierw czynem, a słowa wtedy nie będą konieczne. Miłość wyznajecie mi w każdej walce i w każdym sprzeciwie, jaki stawiacie złu, zachowując wierność wobec mnie. To Bóg wszystko przygotował. W tym roku to jest takie ogromne przyspieszenie. Ja widzę po sobie, jaka jest potrzeba redakcyjna, modlitewna i nie ma tego, kiedy obłapać. Wydawnicza. Na Ducha Świętego was konsekrowałem. Bóg przyjął waszą konsekrację. Odda- gdzieś oddaliście ciało Bogu, wszystko. Skoro tak jesteście gotowi, to leci wykładnia dziesięciu przykazań, żebyście wiedzieli, na czym mamy stać. No a później przychodzi to szaleństwo ku czystości. Pamiętacie to moją radość, kiedy wam mówiłem przed Bogiem Ojcem? Dzieci, to co widzę, to co Bóg tu ustawia, On będzie żądał od nas cnoty czystości. Ale miałem pięć procent zrozumienia tego, o co mu chodzi. Ale zaraz to czułem.
Że Bóg tego będzie chciał. I na dwa, na urodziny Boga Ojca wam to wykreowałem. Pytałem się was, kto przyjedzie. Bo Bóg ma nieprawdopodobny plan. No skoro mamy dać świadectwo prawdzie dziesięciu przykazań ją nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku, to dzieci, Bóg nas musi przygotować. Musi nas uzbroić. No i musi nas wziąć za rękę i wesprzeć. Bo jesteśmy znikomą mniejszością w tym ogromie zła świata. Pragnijcie się mi podobać i zdobywać moją prawdziwą przyjaźń. Pragnijcie mnie zachwycić i rozweselać. Dzieci, wy nie wiecie, co to są słowa wesela Boga. Bóg mówi o kimś, o kimś, to jest mój umiłowany syn. To jest moja umiłowana córka. Dzieci, jak was Bóg kocha. Będę mu mówił w niedzielę, to jest twój umiłowany syn. Ojcze, to jest twoja umiłowana córka. Bo za wierność odwdzięczę się wam wiernością na miarę Boga. Nie już Bóg obiecał uzbroić kolejną łaską dwudziestego siódmego. Czekam. Jestem zachłanny, bo chcę się bić o Jego chwałę. Amen.